Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Dzonder, witam was w kolejnym odcinku z kariery w FIFA dwadzieścia trzy. Po nieco krótkiej przerwie już wszystko jest załatwione, wszystko naprawione, więc już na spokojnie i szczęśliwie można wracać do grania w karierę. I co? I bez dłuższego przedłużania możemy zaczynać. Więc jeżeli odcinek się wam spodoba, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę na tym kanale i subskrypcji z dzwoneczkiem. Więc dobra, pierwszy mecz zagramy sobie z Vizelą w Lidze Europy. Jeszcze tylko musimy e, sprawdzić sobie, jakie dzisiaj nas spotkania e, obejmują, czyli e, z Vizelą, z Newcastle i z Brighton, tak mi się wydaje. Tak, chyba to jest Brighton. Chyba. Więc dobra. Pierwszy mecz sobie przesymulujemy. Eee... Okej, wszystko dobrze jest ustawione. Tak jak ma być. Dobra. Szybko symulujemy i zobaczmy, jaki wynik. Wygrywamy dwa jeden po golach Anthony'ego i Martineza. Więc jak na razie pierwszy mecz wygrany, trzy punkty. Okej. Więc na spokojnie, tak jak zawsze. Tylko oczywiście bez, bez yy, porażek, ale żeby nam się ułożyło szczęśliwie. Dobra, jeszcze zobaczmy szybko, szybko tabelę. Okej, Newcastle jest na piątym miejscu, my na trzecim. Więc dobra. Tutaj ten mecz już sobie zagramy. Zobaczmy, czy skład jest dobrze ustawiony, tak jak chcemy. Mm, Rashford, dobra. Na prawej ja może wystawił Wan-Bissakę. W środku wyszedłby Casemiro z Adamsem. I w sumie tylko tyle. Więc dobra. Widzimy się już po krótkiej przerwie.
Więc dobra, już zaczynamy. I na spokojnie grajmy sobie. Rozgrywajmy tą piłkę. Brawo. Trzymaj piłkę. Aj, tutaj nikt nie, nikt nie podej- Oj, oj! Ale piłka taka zagrana. Kurde, niepotrzebna ta strata. Brawo, Varane. No spokojnie, buduj. No, niepotrzebnie tutaj. Aj. Kurde, to, to podanie takie... Brawo, wypychajmy ich. Nie dajmy im przez środek grać. Oj, oj. Ale szybko piłkę zagrali. A, niepotrzebnie taka piłka, kurde, chcę zagrać piłkę do środka, a nie możemy tutaj. Nie wiem czemu. Takie piłki, no takie... Tak otwierające. Coś nam w tym meczu dzisiaj nie idzie. Dobra. Szybciej piłką musi próbować. Dobra, kończymy pierwszą połowę. Ja bym powiedział, że taka niezadowalająca i w ogóle nijaka. O, nijaka mogę powiedzieć. Ale musimy szybciej grać piłką i po prostu więcej razy podchodzić pod, pod bramkę przeciwnika i oddawać strzał na bramkę. Ja tutaj sobie przesunę na ustawienie ofensywne. No tutaj jest potrzebne to, to... I wprowadzaj. Do środka. O, ale, ale pieczka są Arsenal. Ajaj. Kurczę pieczone, jakby może. Brawo. To zwałem musi się zwracać. Brawo. Odbuduj. Odbudujmy to na spokojnie. Ale szybciej musimy to zrobić.
Dobrze, brawo. Rashford, jedź. Aj. Gdzie? Ale już mieliśmy dwie akcje, przy-, przyspieszyliśmy, to już teraz dwie akcje się stworzyły. Brawo. Szybciej. Kurde, czemu nie możemy się dawać pierwszym kontaktem? Aj, ale, ale cię zrobił. Brawo. Jestem. Czemu ta piłka przeszła? Jak ona przeszła? Dobra. Kto chce grać? Brawo. No nie możemy tutaj... Musimy tutaj strzelić gola, żeby jakiekolwiek punkty złapać, a nie jeden punkt.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Brawo, ta gra. Najprawdopodobniej już tutaj nic nie zdążymy zrobić. Oj, oj. Brawo. Więc dobra. Kończymy mecz wynikiem zero do zera. Jest pełen niedosyt. Jakby to Cristiano strzelił, no to byłyby trzy punkty, ale no co no. Jest pełen niedosyt, jedziemy dalej, nie ma co, nie ma co tutaj sobie tego wypominać, tylko tyle. I kolejny mecz zagramy z Brighton. Przesymulujemy go. Nie, tak, z Brighton.
Okej. Tutaj ten mecz sobie przesymulujemy. Oj, oj. Może Varanowi damy odpocząć. Kogo tutaj dać? Hmm. Okej. Damy Lindelofa. Zobaczymy, jak sobie poradzi z Martinezem. Powinien sobie dobrze poradzić, ale zobaczymy. Dobra, symulujemy mecz z Brighton. Wygrywamy trzy jeden po dwóch golach Rashforda i jednym golu McTominaya. I to są wreszcie trzy punkty. To jest obfity mecz. trzy do jednego, a nie zero do zera lub jeden do zera. To jest obfity mecz. Ta, takie mecze można oglądać. Więc dobra. To byłoby już na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek się spodobał, to nie zapomnijcie jeszcze raz zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale pod spodem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się. Cześć!